Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, w jaki sposób oczyścić jonizator SD501. Ja tutaj mam akurat ten model Platinum, ale oczywiście kolorowy model SD501 dokładnie tak samo się czyści. A więc zaczynamy od odłączenia jonizatora z prądu. Czekam, aż jonizator się wyłączy. Następnie ściągamy sobie zawleczkę, pokrywkę. Przygotowany mamy już teraz pojemniczek, do którego wsypiemy kwasek cytrynowy. Okay. Kwasek cytrynowy tutaj mamy jeszcze w saszetkach, teraz można już kupić w większych opakowaniach, w takich pudełeczkach plastikowych. 30 gram do SD501, to opakowanie to jest 30 gram i całe takie opakowanie wsypujemy do tego pojemniczka. Ok. Następnie przekręcamy zawleczkę i wyciągamy filtr. Możemy chwilkę sobie tak go tu spłukać, bo z niego wypłynie woda. Odwracamy, odkładamy na bok. I bardzo ważna sprawa, słuchajcie, patrzymy na te dwie uszczelki, bo one często lubią zostać nam tutaj w środku, a ważne jest, aby one po prostu były na swoim miejscu w filtrze, bo w tym pojemniku też mamy takie same uszczelki, które zaraz będziemy w miejsce filtra wkładać, żeby nam się podwójnie te uszczelki nie nałożyły, bo wtedy mogłoby po prostu, no najprawdopodobniej ta woda by się zaczęła wylewać. Mniejszą dziurką do mniejszej dziurki nakładamy teraz sobie w miejsce filtra ten pojemniczek czyszczący, zawleczkę, obręcz, przekręcamy do boku, tak żeby się trzymało. I teraz przepuszczamy sobie wodę przez 10 sekund z kwaskiem cytrynowym, po prostu przez wyłączony jonizator. Około 1 litra tej wody musi przepłynąć, żeby ten kwasek nam dostał się do tych wszystkich części wewnątrz jonizatora. Może czekamy dosłownie chwileczkę. Ok, a następnie, słuchajcie, wkładamy obydwie rureczki do pojemnika i dalej przepuszczamy wodę do momentu, aż te rurki nam się w tej wodzie nie zanurzą. Robimy stop i w taki oto sposób nasz jonizator zostawiamy na jakieś 3 do 5 godzin. Śmiało można też sobie zostawić to na całą noc, nic się nie stanie, będzie jeszcze głębsze to czyszczenie. Ja Wam też bardzo dobrze radzę, abyście przed rozpoczęciem czyszczenia przelali sobie wodę do jakiegoś dzbanka, bo wierzcie mi, ja już sama to nieraz przerabiałam, że jak zaczynamy czyścić jonizator, to za chwilę wszyscy chcą pić, także pamiętajcie o tym. Także za chwilę wracamy po tych 3 do 5 godzin. Zaraz pokażę, co robimy dalej.
Po upływie 3 do 5 godzin możemy swobodnie sobie te rureczki teraz wyciągnąć, wylać wodę z pojemnika i włączamy sobie wodę i przepuszczamy przez około 5 minut kwasek przez jonizator. Po przepuszczeniu ściągamy sobie pojemniczek z kwaskiem. Raz jeszcze zwracamy uwagę na to, żeby uszczelki były na swoim miejscu. Najlepiej ten pojemnik sobie otworzyć i gdzieś z boku wysuszyć, żeby nie powstała w nim pleśń. No i oczywiście w to miejsce dwie uszczelki wkładamy z powrotem sobie nasz filtr. Przekręcamy obręcz w prawą stronę, siedzi i ponownie przepuszczamy sobie przez kilka minut. W międzyczasie sobie zamykamy pokrywę. No i praktycznie jonizator jest wyczyszczony. Teraz możemy sobie go załączyć do prądu i gotowe. Pamiętajmy o czyszczeniu raz na 2 tygodnie. To jest bardzo ważne z punktu widzenia bezpiecznej i jak najbardziej optymalnej jonizacji. Pozdrawiam, Wodorowa Baśka z Kangen Polska.